Święta, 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 święta. Honda Ninja. A oto są oczki rozpaczy. Uwaga. Zobaczymy, czy oczki rozpaczy odpalą. Psz. Ach, to się nie tak robiło. Ale dobrze. Specjalnie dla wszystkich, z życzeniami od Gerarda. Uwaga. Cisza jest, co? Zielona. No co? Damy sobie czadu, co? Coś pięknego. Kudłaty dla ciebie, dla Leny i dla wszystkich z Rybnika. Szczęśliwego! Dobranoc. Tak przy okazji trochę stary.